Dzień dobry. Ja się nazywam Kamil Torczewski, a to jest dwudziesty piąty odcinek podcastu Six Sigma Espresso, czyli o Six Sigma i Lean bez owijania w bawełnę. Krótko, konkretnie i na temat. Moim gościem dzisiaj jest Monika Ścibor-Staniszewska, Product Owner w firmie Santander Consumer Bank. Tematem naszej rozmowy jest przede wszystkim robotyzacja i automatyzacja, czyli takie zjawiska, które stają się coraz bardziej powszechne nie tylko w świecie firm produkcyjnych, ale również są bardzo dzisiaj powszechne w firmach usługowych, takich jak na przykład banki, gdzie coraz więcej procesów, procedur jest automatyzowanych czy właśnie wręcz robotyzowanych. Będziemy rozmawiali o tym, jakie są różnice między robotyzacją i automatyzacją oraz przede wszystkim, jak tego rodzaju zmiany wiążą się, czy jak wpływają na świat usprawniania procesów, czyli jak wpływają na realizację projektów usprawniających, na projekty D M A I C, projekty Lean, czy wszelkiego rodzaju inne usprawnienia procesów. Mój dzisiejszy gość ma tutaj bardzo duże doświadczenie, ponieważ dzisiaj jako Product Owner koordynuje wysiłki zespołu związane właśnie z usprawnianiem i doskonaleniem procesów, a wcześniej do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku no Monika była zastępcą dyrektora Departamentu Jakości i właśnie automatyzacji procesów operacyjnych, także jest to osoba z dużym doświadczeniem zarówno w obszarze właśnie automatyzacji, robotyzacji, jak też usprawniania procesów. Myślę więc, że to bardzo ciekawa rozmowa i też ciekawy temat, do którego niewykluczone będziemy w przyszłości jeszcze wracali. Kto wie, może ten podcast też za jakiś czas nagra robot. Ale póki co to się na to nie zapowiada. A więc przed Wami Monika Ścibor-Staniszewska, Santander Consumer Bank i ja, czyli Kamil Torczewski. Zaczynamy?
Zaczynamy.
To dzień dobry, Monika.
Dzień dobry, Kamil.
Monika, powiedz, kim jesteś i czym się zajmujesz?
Nazywam się Monika Ścibor-Staniszewska. No, od dobrych kilku lat jestem pasjonatem Lean Management i Six Sigma. Pracuję w banku, zajmuję się optymalizacją procesów, podniesieniem efektywności operacyjnej, ale wykorzystuję elementy Lean Managementu i Six Sigma nie tylko w takim czystym optymalizowaniu procesów biznesowych, a też w wytwarzaniu oprogramowania, czyli w automatyzacji, w robotyzacji.
Okej. Automatyzacja, robotyzacja to taki klucz do dzisiejszej rozmowy naszej. I chciałem Cię zapytać, czy możesz wyjaśnić, powiedzieć, czym się różnią te dwa pojęcia i co to jest automatyzacja dzisiaj, jak rozmawiamy, co to jest robotyzacja?
No właśnie, dzisiaj bardzo się dużo o tym mówi, są bardzo różne definicje. E, ważne jest, żeby sobie wyjaśnić, co autor ma na myśli. Nie ma chyba jednej definicji pewnej i stałej, to się też zmienia. Jak ja myślę, co to jest robotyzacja, to robotyzacja jest to wykonywanie procesu przez jakiś mm, robota, przez jakiś automat, przez jakąś technologię, ale nie ma to wpływu na proces.
Mhm.
Czyli jak dany proces płynie, są kroki, no to dany, normalnie dany operator te kroki wykonuje, człowiek, a w tym momencie wykonuje to robot, czyli jakaś technologia krok po kroku. Mhm. Procesu nie zmieniamy.
Czy możemy to porównać w usługach, w bankowości do takiej robotyzacji, z jaką mamy do czynienia w procesach produkcyjnych, gdzie patrzymy dzisiaj na fabryki samochodów i tam coraz mniej ludzi, a coraz więcej właśnie jakichś, wiesz, ramion, siłowników, to wszystko samo się dzieje.
Trochę tak, tylko ich nie widać.
Okej. Mhm.
To jest właśnie ciekawe, że tak, to są te same roboty, tylko ich nie widać. One są ukryte w tych komputerach.
Mhm.
W banku no, mamy dosyć...
A możesz, przepraszam, podać przykład, co taki robot w banku robi?
Tak, tak. Na przykład ta różnica między automatyzacją a robotyzacją. Dobrym przykładem jest na przykład pobieranie dokumentów z urzędu cywilnego.
Mhm.
Tak? W takim normalnym procesie elektronicznym pracownik wypisuje wniosek elektroniczny po to, aby otrzymać jakiś dokument z urzędu elektronicznego. Co robi robot? Robot w tym momencie robi to samo, czyli wypisuje dane klienta, autoryzuje się oczywiście bankiem i prosi o takie dane. Tak robi to wniosek po wniosku, wniosek po wniosku, odciąża w tym momencie tego operatora, który musiałby żmudnie te dane przepisywać systemu.
Wprowadzać. Mhm.
Dokładnie. Natomiast automatyzacja co zrobi? Podłączy ten system Urzędu Cywilnego do naszego systemu poprzez technologię A P I i nie będzie to wniosek per wniosek, tylko będzie zasanie tych danych automatycznie z systemu zewnętrznego. Tak? Czyli jakby jednym kliknięciem automatyzujemy, czyli pobieramy sto, dwieście ileś wniosków, które automatycznie są zasane do systemu. A w robotyzacji jest to krok po kroku, tak jakby siedział człowiek i wpisywał dane.
I wykonywał tę pracę.
Dokładnie. U nas też roboty mają imiona, więc nie są to takie wirtualne, nieznane osoby, więc jakby można z nim porozmawiać.
Mhm. Da się z nimi porozmawiać też?
Na naszej stronie santander consumer kropka p l niedawno jest nowy robot, nazywa się Santella i można z nią po prostu porozmawiać. Odpowiada na pytania.
Okej, okej, dobrze. Słuchaj, chciałem się ciebie zapytać, bo to jest taki wątek czy pytanie, które towarzyszy tematowi robotyzacji i myślę automatyzacji też. No, takie wieszczenie tego, że te roboty i rozwój robotyzacji zabiera pracę ludziom, nie? Że to, te osoby, które właśnie się zajmowały na przykład wprowadzaniem tych danych do urzędu, no to oni są bez pracy zaraz ci ludzie. Jak to jest z twojej perspektywy?
Wydaje mi się, że tutaj nie ma się czego bać, bo tymi robotami ktoś musi sterować, ktoś je musi kontrolować.
Hmm.
To też nie jest tak, że sto procent tych danych no, robot będzie w stanie obsłużyć.
Przykładowo, często procesy wyjątkowe, typu nazwisko niepolskie, jakiś obcokrajowiec, to nie zawsze opłaca się takie procesy robotyzować.
Mhm.
Te case'y zostają dla ludzi.
Czyli robotyzujemy te tylko, które są wysokowolumenowe, czy mają niski poziom skomplikowania, złożoności?
Dokładnie powtarzalne. Dokładnie tak.
Okej.
Plus no, ktoś musi sprawdzić, tak, po tych robotach. Może nie case by case, ale całościowo kontrolować też kiedy, w których godzinach one mają pracować i co robią, raporty kontrolne.
Mhm.
To też jest praca wtedy nad opieką nad tymi robotami. I tego nie wykonują osoby z I T, tylko właśnie osoby z danej jednostki biznesowej, którzy są tak zwanymi opiekunami botów, robotów, wszystkich tych technologii, które wdrażamy.
Mhm. Mhm. I rozumiem, że to się opłaca.
To się opłaca.
I jakie to przynosi nam korzyści? Czy tylko kosztowe, czy też jakościowe? Jak to widzisz?
Głównie jakościowe, bo na przykład skraca czas odpowiedzi na zapytanie klienta.
Mhm.
Bardzo wiele pytań wcześniej było w jakichś, w dniach liczonych na odpowiedzi. Dzisiaj taki automat, taki robot jest w stanie odpowiedzieć w ciągu piętnastu minut od zapytania. Więc podnosimy jakość działania dla naszych klientów. Więc myślę, że jakość. Oczywiście niesie to koszt też, tak? Opłacalność kosztową, ale głównie ta jakość.
Mhm. Okej. A Monika, powiedziałaś na początku, że jesteś pasjonatką Lean, Six Sigma i usprawniania. Powiedz, jak to wszystko się ma do robotyzacji? Bo znowu, wiesz, ja się spotkałem z taką opinią, zresztą niejednokrotnie, no, że teraz wchodzi, wiesz, big data, automatyzacja tych procesów biznesowych, robotyzacja, duże ilości danych, algorytmy uczące się i tak dalej, i tak dalej. No i to wszystko ma sprawić, że takie nasze ludzkie podejście do rozwiązywania problemów opisywane właśnie D M A K-iem czy innymi narzędziami, że to już idzie do lamusa zupełnie. Co ty o tym myślisz i jak to się jedno ma do drugiego?
No właśnie, jak to jedno się ma do drugiego, jak to połączyć? Dla mnie robotyzacja czy automatyzacja jest tylko drogą do osiągnięcia pewnego celu.
Mhm.
Tak, jest tylko rozwiązaniem. Więc jakbyśmy ją mieli umieścić w D M A K-u, to ona jest w tym kroku improve. Więc ona jest tylko jednym z wielu rozwiązań.
Mhm. Czy jest w Improve?
Niekoniecznie.
Rozumiem, że to jest gdzieś potencjalne jedno z rozwiązań, które dzisiaj macie do dyspozycji na wszelkiego typu różne przyczyny, które gdzieś tam potwierdzacie.
Dokładnie tak. A cała magia dzieje się dwa kroki wcześniej, tak? Czyli w zdefiniowaniu problemu, w mierzeniu tego procesu, w analizie, w określeniu stanu obecnego i dopiero jest wygenerowanie rozwiązań, no i być może wtedy ta robotyzacja albo automatyzacja będzie rozwiązaniem.
Mhm.
Ale nie musi być, tak? Bo jeżeli to nie jest wiele wolumenów, jeżeli to nie jest powtarzalny proces, jeżeli on jest algorytmiczny, no to wtedy odpowiedź brzmi nie, nie robotyzacja. Niekoniecznie, może inne rozwiązanie. Może zmiana procesu, może standaryzacja, może wprowadzenie checklisty, może wprowadzenie manuali. Tak? Więc dla mnie ta robotyzacja, automatyzacja jest już momentem rozwiązania. No ale przed jest cała faza discovery, my ją nazywamy taką fazą, dopiero testujemy jakby ułożenie tej fazy, która zawiera elementy Lean Management i Six Sigma.
Użyłaś takiego sformułowania, powiedziałaś, że jest faza discovery. Domyślam się, że to jest jakiś wasz sposób układania, usprawniania procesów. Powiedz, czy wy używacie D M A K w takiej klasycznej formule, czy łączycie jakoś tutaj elementy Lean? Wiem, że Agile też jest bardzo obecny w Santander Consumer Bank. Jak to wygląda od strony organizacji pracy z procesami?
Mhm. Pracy.
Mhm.
Tak, no właśnie, jest i Agile, i jest Lean, i jest Six Sigma. Jak to można połączyć? Ta, ta faza i nie zwariować, dokładnie.
I nie zwariować przy tym jeszcze, no właśnie.
No bo pytanie co do czego, tak?
Tak.
Co do procesu, co do projektu, a kiedy z problemu procesowego wychodzi projekt? No bo to de facto to jest to pytanie, tak? Jak analizujemy proces, który ma jakiś problem, dopiero dochodzimy do projektu. Tak? Czyli ta faza discovery, my ją dopiero testujemy, na ile ona się sprawdza, tak naprawdę składa się z takiego mini D M A do momentu fazy improve.
Gdybyś miała opowiedzieć, co to jest ta faza discovery?
Dokładnie. Ona definiuje przede wszystkim otoczenie, czyli jaki jest to proces, yy, kogo jest to proces, jaki jest właściciel, jak wyglądają kroki tego procesu, no i jaki jest problem biznesowy.
Mhm. Mhm. Okay.
Czyli typowo taka analiza define na wysokich klockach, gdzie stosujemy S I P O K, stosujemy mapę procesu, stan obecny.
Mhm. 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 Mhm.
Kolejnym krokiem tam Discovery jest generowanie rozwiązań. Burza mózgów w różnych, w różnych wariantach oczywiście, definiowanie rozwiązań, szeregowanie tych rozwiązań, kwantyfikowanie, no i wybór odpowiedniego rozwiązania, mapa to be.
Mhm. Mhm.
I dopiero w tym momencie, jak już jest wybrane rozwiązanie bądź rozwiązania, odpala się tak zwana faza Scrum, czyli faza Agile, gdzie jest już konkretne rozwiązanie, które trzeba wdrożyć, tak, które trzeba rozpisać na historyjki w Jira, które trzeba powiedzieć co, jak, kiedy, jak.
Mhm.
Najczęściej system zmienić, w których krokach, co ten system ma zrobić, zaprogramować, przetestować, wdrożyć i skontrolować na końcu. Więc de facto ta faza discovery to jest takiego odkrywania, gdzie są elementy Lean Management Six Sigma. Ta faza wdrażania to jest Agile, który można już dzielić, kroić na poszczególne sprinty i odcinki. No i faza kontroli też raczej taka Six Sigmowa, tak? Sprawdzenie wyników, gdzie jesteśmy, na ile to, co założyliśmy, jest tym samym, co jest po wdrożeniu.
Mhm. Mhm. Tak jak rozumiem to, co powiedziałaś, to duży nacisk jest właśnie na definiowanie obszaru biznesowego, problemu biznesowego. Później mm, mówimy o rozwiązaniach i standaryzacji. A jak często No, dzieje się u Was to, co jest sednem D M A K-a, czyli ta faza pomiarów, analizy takiej wnikliwej. Domyślam się, że to jest oczywiście rzadko, ale kiedy, w jakich przypadkach, jak to odróżniacie?
No nie, nie zawsze tak rzadko bywa.
<laughs> Nie zawsze tak rzadko.
Nie zawsze.
Mhm.
Kwestia, jaka jest definicja problemu biznesowego.
Mhm. Okej.
Jeżeli yy, problemem biznesowym jest konkretny K P I typu skrócenie czasu oczekiwania na odpowiedź klienta, no to typowo są pomiary, czasami one są gotowe, bo to są pomiary systemowe tylko do wzięcia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czasami są to pomiary takie migawkowe, gdzie po prostu idzie się na gębę. Dzisiaj ją się robi świetnie, bo ją się robi zdalnie.
Mhm.
Wszystko widać tak naprawdę, co operator klika i można w-, sobie z boku to przetestować.
Mhm.
Albo odpisywanie przez ekspertów, tak? Takiej próbki danych i taka migawka przez ekspertów przez kilka dni zbierana. Ale tak, zbieramy te dane, jeżeli oczywiście potrzeba, nie zawsze, ale jeżeli jest taka potrzeba, to zbieramy te dane, bo one nam określają no, ten potencjał też, tak? Z którego, co dzisiaj mamy, jak wygląda ten proces, na ile on jest ustandaryzowany, bo po tych danych może nam wyjść, że no, nie ma standardu. Niekoniecznie rozwiązanie I T jakieś systemowe jest tym najlepszym. Najpierw standard. W ogóle my mówimy, żeby robotyzować, no to pierwszym krokiem jest standaryzacja. Nie da rady czegoś automatyzować i robotyzować, jak nie ma standaryzacji procesów.
Monika, jest dużo tych różnych elementów, o których opowiadasz i ja mam takie poczucie, że to jest u Was uporządkowane. Tak jak znam Ciebie, też wiem, jak tutaj to historycznie wyglądało w Santander Banku. Mam wrażenie, że to jest organizacja, gdzie jest duży poziom dojrzałości i poukładania tych różnych sposobów na pracę z procesami. Jakbyś miała podpowiedzieć komuś, kto może jest na początku tej drogi, co jest ważnego w układaniu tego, takim uporządkowaniu, systematyzowaniu. Myślę tutaj o tworzeniu, wiesz, odpowiednich zakresów zadań odpowiedzialności, przypisywaniu ról. Co jest takiego krytycznego, co decyduje, że to działa albo że nie działa?
Mhm. Ja myślę, że ludzie. Przede wszystkim to. Bez ludzi to by nie działało.
A nie roboty?
Nie roboty.
Nie, ale szkoda.
Nie roboty, nie oprogramowanie. Ludzie. I to oni tworzą tak naprawdę tą całą historię, która się tutaj dzieje, tą całą magię, która się tutaj dzieje. E, ludzie, którzy mają odpowiednie kompetencje na każdych poziomach tego wdrażania. Zarówno w tej fazie Discovery, to akurat u nas jest grupa tak zwanych change managerów, menadżerów do spraw procesów. Grupa, y, bardzo zróżnicowana. Właśnie bardzo są to menadżerowie Six Sigmowi, White Belci, y, Green Belci, Lean managerowie związani z optymalizacją procesów o różnych kompetencjach i właśnie swoich specyficznych podejściu. Jedni bardziej leanowo podchodzą, drudzy bardziej Six Sigmowo.
Okej.
Trzeci jeszcze bardziej inny.
Czy to jest grupa, która, przepraszam, jest jakby, oni się zajmują tylko i wyłącznie tym?
Mhm.
Ta ich rola change management to jest ich dominująca rola w organizacji?
Głównie tym, ale też pomagają wdrażać temu zespołowi tego typu zmiany, więc de facto ten change manager też potem przy wdrożeniu mhm.
Mhm. Okej.
też jest. On trochę pilnuje, stara się zaglądać, mhm. koordynować, więc tak. Też nie mogę powiedzieć, że sto procent projektów idzie w taki sposób, no bo są też projekty, może nie powiem oczywiste, ale pewne regulacyjne, legalowe zmiany, które po prostu należy zrobić i tam nie ma miejsca, tak, na Six Sigma czy na Lean Management, no bo tam wiadomo co i gdzie należy zmienić.
Mhm.
Więc to jest jakiś obszar u nas w banku, który, który my dosyć mądrze, wydaje mi się, zagospodarowaliśmy. Że wychodzimy od problemu biznesowego, szukając potencjałów zmian, a nie od rozwiązania.
Mhm. A zapytam jeszcze, skąd informacje o problemach biznesowych?
No właśnie. I to, to jest najlepsze pytanie od procesu, bo to proces wie, to użytkownicy procesu wiedzą. I to na różnych poziomach. Najpierw spotkania z użytkownikami, bezpośrednimi operatorami, a też z kierownikami, dyrektorami, no i K P I, tak, wyniki, które pokazują, że coś gdzieś, coś jest przekroczone i to nie jest jednorazowa sytuacja, tylko jest to przekroczone w jakimś dłuższym okresie, no i wtedy można wkroczyć, pomóc, poukładać.
Chroniczny. Mhm. Super. Czyli mamy taką rolę change managerów. Jak liczna to jest grupa? Z ciekawości zapytam.
Dzisiaj to jest siedem osób.
Siedem osób, okej. I domyślam się, że jest jeszcze ktoś więcej niż tylko change managerowie.
No oczywiście, tak, tak, tak. Mamy zespół, który zajmuje się też wdrażaniem.
Mhm.
To są to analitycy I T, którzy przekładają ten język biznesowy na ten język taki już specyficzny tych aplikacji technologicznych, dokładnie, którzy są w stanie też pomóc rozrysować mapę tą zamiast biznesową, już technologiczną, systemową.
Okej. Technologiczny. Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ten system co gdzie ma robić. Przełożyć to też no, na język programistów i konfiguratorów, bo mamy też taką rolę, która zajmuje się low-codem, czyli programowaniem w takich gotowych komponentach, trochę też jak robotyzacja, prawda? Też gdzie trzeba ustawić tego robota. I robotyków, którzy też ustawiają, więc analitycy przekładają to dla tej grupy już technicznej. Grupa techniczna w tym momencie albo koduje, albo konfiguruje, albo układa ten proces po nowemu.
Okej.
Potem oczywiście testerzy, którzy pomagają testować, użytkownicy też testują, no bo też muszą sprawdzić.
Mhm.
Potem wszystko wdrażamy, więc tych ról mamy, no troszkę mamy, tak? To jest całe naczynie takich super działających naczyń połączonych.
Kto tym zarządza wszystkim?
No właśnie, tu, tutaj mamy Agile, bo jest to dzisiaj połączenie w zespoły agile'owe, które są samodoskonalające się. Oczywiście to nie jest tak, że od pierwszego dnia życia takiego zespołu ten zespół od razu jest dojrzały i potrafi sam się doskonalić, ale po dwóch latach pracy taki zespół naprawdę sam wie, co, gdzie, jak, jak to sobie poukładać. Więc też dążymy do tego, żeby te zespoły scrumowe, agile'owe były siedmiu, ośmioosobowe i właśnie były samoorganizujące się. Oczywiście jest tam product owner, jest tribe leader, który gdzieś tam nadrzędnie widzi całość, tak troszkę pomaga ukierunkować, ale te zespoły są samodzielne.
Mhm. Powiedziałeś, że takim krytycznym czynnikiem do powodzenia tego są ludzie. I ja tak jak to rozumiem, no to ten trzon zespołu, czyli change managerowie, to jest ta główna siła taka napędowa. Czy jesteś w stanie podpowiedzieć to, jak tych ludzi wybierać, czym się kierować, skąd ty wiesz, że to są właściwi ludzie?
To jest trudne pytanie bardzo, to jest trudne pytanie.
Mhm.
Myślę, że dla mnie najważniejszy jest mindset, bo ja uważam, że zawodowo, kompetencje zawodowe każdy w każdej chwili może podnieść. Ale mindset takiego szukania, takiej dociekliwości, takiego,
No właśnie to mnie korci, żeby dopytać, co w tym mindsetie, nie?
tak, takiego właśnie niepoddawania się, takiego, takiego podważania, to jest status quo.
Tak. Mhm. Okej.
To, to, to jest właśnie ta kompetencja takiego change managera, który nie przyjmuje od razu, okej, tak ma być, no to jedziemy, tylko pyta, a dlaczego, a skąd, a jakie dane, a ile jest takich przypadków, a może raz na rok, więc może nie warto, może to nie jest istotny problem biznesowy. Jak takich ludzi szukać? Myślę, że to jest dosyć taka specyficzna dziedzina i też odpowiedni ludzie chcą się tym zajmować, bo to nie jest łatwe też pójść do jednostek biznesowych, zadawać tego tru-, trudne pytania, zarządzić też tymi odpowiedziami, poukładać to sobie, no i pójść krok dalej.
Tak. No też mam takie doświadczenie, że wielu absolwentów naszych black beltów czy green beltów, takich, których ja oceniam jako bardzo skutecznych, to często są ludzie, którzy jakoś sami się umiejscowili na tej ścieżce. Nie zawsze tak, że właśnie byli delegowani, tylko że gdzieś mieli jakieś dążenie takie do zajmowania się rozwiązywaniem trudnych problemów. No. I chciałem Cię jeszcze zapytać, jak jesteśmy przy tych ludziach, czy jest u Was również jakoś poukładany proces ich rozwoju, czy pobytu w tym miejscu, które się nazywa Change Manager? Czy to jest tak, że to jest takie stanowisko, czy funkcja wieloletnie, czy też może, jak to często z Black Beltami bywa, że to są dwa trzy lata i gdzieś ktoś się wspina dalej w organizacji, jak to wygląda?
Jest taka ścieżka rozwoju, jakby to stanowisko jest trzypoziomowe, od juniora po mediuma, po seniora.
Mhm. Okej.
Oczywiście są też możliwe awanse poziome, na przykład na product ownera bądź na analityka, w zależności od potrzeby i kompetencji.
Mhm. Mhm.
Generalnie każdy z tych stanowisk ma swój poziom kompetencyjny, który dzielimy na kompetencje osobiste, zawodowe i społeczne. I tam są też poziomy jakby obszarów, tak? Wiadomo, że jak zaczynasz, jesteś juniorem, no to te optymalizacje są bardziej mniejsze na poziomie zespołu, czasem departamentu. Już ten medium, no to już pomiędzy departamentami.
Mhm.
Senior już mówimy o takich bardziej crossowych procesach wpływających na kilka, kilkanaście jednostek. Więc myślę, że w taki sposób. I, i jeszcze jedno dodam.
Czyli, no.
Coś, co w tym roku nam się udało zrobić, co też jest taką ścieżką rozwoju, ale wyszło bardzo oddolnie. W tym roku stworzyliśmy Akademię Lean, czyli change managerowie, menadżerowie do spraw procesów, zaczęli uczyć ludzi w organizacji tych kompetencji.
Mhm.
Tak, żeby nie tylko była mała grupa, ale żeby mhm. też ludzie w swoich procesach mogli samo doskonalić te procesy. To jest taki poziom już czasami mentoringu, kiedy tą wiedzę przelewają dalej i są konkretne korzyści z tego.
Okej. Dużo osób bierze udział w tego typu kształceniu?
trzydzieści sześć osób i jest to dwunastomiesięczny kurs.
Mhm.
Rok trwa.
O kurczę.
Więc jest na cztery klasy podzielony.
Okej.
W tej chwili kończymy pierwszą klasę
Mhm. Czyli rozumiem, że to jest takie uporządkowane, długoterminowe kształcenie dla wybranej grupy osób.
dla wybranej grupy.
Też mi korci zapytać, kto trafia, skąd wiedzieliście, że to te trzydzieści sześć osób?
Rekrutacja otwarta. To otwarta.
Rekrutacja otwarta, można aplikować.
Ludzie sami się zgłosili.
Okej, okej. Dobrze. Monika, takie pytanie się pojawia, <clears throat> jak rozmawiamy i tak oswajamy trochę w ogóle temat automatyzacji, robotyzacji. Co myślisz, czy da się zautomatyzować, czy zrobotyzować ten proces D M A i realizacji projektów?
Nie wiem, wiesz, tak za dwadzieścia lat albo trzydzieści, już zamiast nas tutaj siedzących będą same roboty. <laughs> I już, wiesz, będzie define, measure, analyze, improve, control i koniec, zrobione.
Wiesz, to jak my, jak zamiast nas będą roboty, to, to jeszcze nie byłoby takie dziwne, ale jakby na przykład po drugiej stronie wśród słuchaczy też by same roboty, to by było już wtedy rzeczywiście ciekawe.
Bo one by się uczyły tego D M A po prostu.
Tak, <laughs> tak, tak. Machine learning.
Dokładnie.
Mhm.
Myślę, że dzisiaj jeszcze świat jest na tyle do poukładania, że akurat to są procesy koncepcyjne i tego się nie da jeszcze zrobotyzować.
Mhm.
Oczywiście słyszymy o czatach G P T, rozwiązaniach tak szerokiej klasy, które są, które są świetne. Ale jeszcze są, jest pewien aspekt jednak wyboru, decyzji. One mogą coś zarekomendować, mogą coś wybrać, mogą pomóc. Tak? Na przykład jak myślę o macierzy decyzyjnej, tak? Jak masz czterdzieści rozwiązań, no to co robisz?
Tak, tak, tak.
Robisz kwantyfikację, bierzesz pięć, no bo nie da się czterdziestu ocenić, no i oceniasz te pięć, tak? A być może sztuczna inteligencja pomogłaby te czterdzieści ocenić i może by jednak znalazła tam lepszy wybór, tak?
Tak, a z drugiej strony też często powtarzamy na kursach, że macierz decyzyjna nie jest automatem do podejmowania decyzji i, i nie wyklucza tej sytuacji, kiedy możemy się pokierować jakąś intuicją albo bardzo silnym przeczuciem, to też czasem ma miejsce w D M A I.
Dokładnie.
No i też nie jest niczym karygodnym.
Tak, tak samo analizę danych. Jak tylko udałoby się wyrzucić, wymienić automatem i wtedy masz rekomendację.
Tak.
Więc myślę, że ona może wspomóc, ta robotyzacja, automatyzacja może wspomóc. Ale dzisiaj nie jest w stanie przejść D M A samodzielnie.
A abstrahując od tego, czy to jest, co jest możliwe, a co nie jest w robotyzacji, to Cię chciałem na koniec zapytać, czy są jakieś takie procesy, które byś po prostu nie chciała Ty jako Monika, żeby kiedykolwiek zostały zrobotyzowane?
Myślę, że kreowanie nowych procesów. Myślę, że wymyślanie, kreowanie, bo każdy biznes się zmienia. To nie jest tak, że biznes stoi w miejscu. Więc dochodzą nowe elementy, nowe procesy, nowe produkty sprzedaży. To ja jakoś nie wyobrażam sobie dzisiaj, żeby to było zautomatyzowane.
Mhm. Okay. Dobrze. Czego Ci życzyć, Monika, na zawodowej drodze Twojej teraz?
Myślę, że rozwoju dalszego, optymalizacji, automatyzacji.
Mhm. To tego Ci życzę, Monika. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Używacie D M A w takim... <laughs> Jeszcze raz. Dobra.
Trafiliśmy akurat na podlewanie kwiatków.